Witam widzów w grze Westland Survival. W tym odcinku pokażę moje nagrody za poziom w festynie wielkanocnym. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z odcinkami z tej gry. Dobra, będę mówić po kolei poziomy. Pierwszy poziom to tak. 10 festynowy smakołyk, 1 żartowny żeton, drugi poziom to tak. Kilof ze stopu, siekiera ze stopu, trzeci poziom to tak. Opaska, uszy zająca, kategoria druga, 25 monet. Czwarty poziom, stek medalinowy z sosem, kategoria piąta, kawa, jest 5 sztuk, i stekutek, kawa, kategoria piąta. Piąty level to tak. Kwiecisty dywanik, nietypowy, kategoria pierwsza. Cieszy się umojną łąką o każdej porze roku. Piąty level. Pudełko zasobów, nietypowy. Zawiera dwa losowe przedmioty do ulepszenia Bunny Meadow, czyli w tym evencie. Fartowny żeton. Szósty poziom to tak. 10 cyprys, kategoria piąta. Doskonała skóra 10 sztuk, kategoria piąta. Siódmy level to tak. Skrzynia z festynem, kategoria piąta, nietypowy, skrzynia z losowym przedmiotem broni lub zbroi z targów. Tak. Oswojony Chase Collapse. Zdobądź poziomy w wydarzeniu wiosennej targi, aby zdobyć to osiągnięcie. Ósmy poziom to tak. 8, 5 pasza dla koni. Dziewiąty poziom 20 prochu, 10 glicerol. Dziesiąty poziom to tak. Cylinder Freda K. Kategoria piąta, rzadki. Obrona 180, wytrzymałość 6958, szybkość ataku 1. Szansa na uniknięcie ataku 6. Skradanie 6, czar pierwszy. 11 poziom. Pudełko zasobów nietypowy. Zawiera dwa losowe przedmioty do ulepszenia Bunny Meadow. Marmur. 12 level, 20 ruda niklu. 12 level, 13 level. Sekretna nalewka Indian, kategoria szósta. Kapelusz łowcy zajęcy, to 14 level. Koszula łowcy zajęcy, spodnie łowcy zajęcy i buty łowcy zajęcy, kategoria czwarta. A 15 level to tak, przyprawa, 15 sztuk, kategoria pierwsza. Sól, 15 sztuk. 16 level, fartowny żeton. Oswojony Joskopoles. Zdobądź poziomy wydarzenia Ulysseny Targi, aby ulepszyć to osiągnięcie do srebrnego. Poziom 17. Paczka kawy, 10 sztuk. Pikantny sos 10 sztuk. 18 level, 15, nie. Na 18 level 5 sztuk smażona ryba. 19 poziom dynia, nasiona dyni 5 sztuk, 10 sztuk. 10 sztuk nasiona konopi. Tu jest 20 level to WIP 7 dni. 21 level nietypowa tuba 3 sztuki i rzadka tuba 3 sztuki. 22 level to tak. Duża skrzynia sprzętu, kategoria piąta, prosty. Skrzynia z cennym sprzętem wykonywanym przez inżynierów z dużych miast przemysłowych leżących daleko stąd. 23 level. Festynowy Colt, kategoria piąta. Obrażenia 1217, obracania pancerza 58, szybkość ataku 125, zasięg ataku 5, wytrzymałość 300.
20% na szansę na trafienie krytyczne. Czar trzeci. 24 poziom. Sieciówka z bagnetem. Rzadki. Kategoria piąta. To to, co możemy zrobić. Level 25. Głowa Jaskopea. Rzadki. Trofeum w formie tajemniczej głowy bestii identyczności jest wątpliwa. Niewątpliwa miała być chyba, nie wiem. Tu jest tak. Cud na zachodzie. Rzadki. Kategoria czwarta. Wygląd jednorożca nadaje temu koniowi niezapomnianą wdzięczność i piękno. Energia koni 500. Prędkość 162. Wytrzymałość 47. Płeć losowa. Czyli może być samiec i samica. Większa prędkość. Koń nastawy bonus 7 do prędkości. Mocne geny. Źrebięta tego konia są gwarantowane żyć i jego kolor sierści oraz co najmniej ten sam poziom lub rzadkość. Rozumiem. Oswojony Jacobs. Zdobądź poziomy w wydarzeniu Westyny Targ, aby ulepszyć to osiągnięcie do złota. Ok, rozumiem. Mamy 7 minut. Widzicie, 50 tych trzeba jajek, żeby osiągnąć pierwszy poziom. No, pewnie będą zadania. Jutro. Tutaj widzicie. Festyn Wielkanocny 15 marca się zaczyna, a 1 kwietnia się kończy. Zbierz jajka wielkanocne, zdobądź nagrody. Osiągnij 30 poziom, aby wziąć udział w wydarzeniu. Porozmawiaj z Fredem Kapelusznikiem na swoim ranczu. I widzicie, tutaj będą 4 wydarzenia, to pewnie się zacznie później, przy końcu wydarzenia. Tutaj widzieliście. Tutaj są moje pola, mogę wam pokazać. Tego na odcinku pokazałem. Tu jest jedno pole. Tutaj sadzę kukurydzę. Tutaj sadzę też kukurydzę. Są to najniższe pola. Tutaj sadzę owies. A tutaj sadzę kapustę. Tutaj sadzę dynię. A tutaj sadzę fasolę szparagową. A tutaj sadzę owies. A tutaj też fasola szparagowa oczywiście. I tutaj widzicie, obora jest, krówki głodne. Tutaj jest kurnik. Tutaj konie. Widzicie? Tutaj wóz jest, ale jest w podróży. To jest dom dla zwierzaków. Widzicie? Tutaj jest stodoła. Dobra. I to będzie tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku w piątek. Cześć. Nie, nie to. Cześć.